W styczniu udało nam się popełnić kolejną książkę jako wydawnictwo Szaron i to jest książka Droga życia, jak doświadczyć kultury nieba na ziemi, Billa Johnsona. Wiem, że autor wywołuje wiele kontrowersji, być może w środowisku chrześcijańskim w Polsce, ale bardzo lubię go polecać, bardzo lubię go czytać i uważam, że każdy ten, kto rzuca kamień i kto rzuca słowo krytyki, powinien właśnie przeczytać tą książkę. Dlatego, że ona pokazuje, jak naprawdę korzystać z tego, że Duch Święty jest w nas i jak korzystać z tego, że On po prostu chce nas prowadzić. Bardzo rzetelna, bardzo uczciwa jest ta książka. Treść pokazuje... Ja mówię tak, kiedy czytam tą książkę, to chciałbym mieć pozaznaczane wersety, czy bardziej, no nie wersety, tylko teksty, które mnie najbardziej zainspirowały. I kiedy zacząłem to robić, no po prostu stwierdziłem, że jest to bez sensu, dlatego że miałem na każdej stronie kilkanaście takich zakreśleń. Dlatego no, trudno, nie jestem w stanie aż tak z tego korzystać, ale chciałbym mieć w głowie i w sercu tą treść, którą właśnie trzymam w ręku. Polecam Wam serdecznie. Cokolwiek słyszycie o autorze, nie wiem, no ja nie dostrzegam tych rzeczy, które są tak bardzo rzucane mu pod nogi. Osobiście odwiedziłem to miejsce, żeby sprawdzić po prostu, czy to, co słyszę, jest prawdą. Przekonałem się o czymś innym i zachęcam Was bardzo gorąco, jeśli chcecie wzbogacić swoje życie duchowe, zobaczyć, jak inni budują swoje życie w takim chodzeniu w obecności Ducha Świętego. Zachęcam Was serdecznie, na pewno Was to zbuduje, jeśli będziecie mieli otwarte serce i otwartego ducha na to, aby przyjrzeć się tym treściom. Oczywiście, jak zawsze, zachęcam każdą książkę przez pryzmat Słowa Bożego. Przeglądajcie, czytajcie, ale bardzo gorąco polecam tą pozycję Billa Johnsona.